Wiadomości z Małopolski.
Dobra wiadomość dla pracowników małopolskich instytucji kultury. Po rozmowach z przedstawicielami związków zawodowych Zarząd Województwa zarekomendował kolejne podwyżki. Środki przeznaczone na ten cel to łącznie blisko dwanaście milionów złotych. W przypadku najmniej zarabiających wynagrodzenie wzrośnie o pięćset osiemdziesiąt pięć złotych brutto na etat. W przypadku pracowników instytucji z najwyższymi zarobkami czterysta osiemdziesiąt złotych brutto na etat. Dodatkowo na spotkaniach z przedstawicielami związków zawodowych została wypracowana rekomendacja, że siedemdziesiąt procent kwoty podwyżki otrzymuje każdy pracownik, natomiast pozostała pula, trzydzieści procent, pozostaje do rozdysponowania przez dyrektora każdej instytucji kultury w porozumieniu ze związkami zawodowymi bądź przedstawicielami załogi. Obie strony zaufały sobie nawzajem i mamy dobre efekty naszych rozmów, mówi marszałek Witold Kozłowski.
Okazuje się, że na spokojnie przy stole negocjacyjnym, przy rozmowach można dojść do porozumienia, które satysfakcjonuje wszystkie, wszystkie strony. I za to też dziękuję bardzo pani marszałek Iwonie, Iwonie Gibas i pani dyrektor Monice Gubale wraz z pracownikami, bo państwo przede wszystkim ten ciężar na siebie, na siebie bierzecie.
To, co jest ważne i co chciałabym podkreślić, żeby zobrazować Państwu sytuację w instytucjach kultury, to jest sprawa najniższej krajowej, podkreśla Iwona Gibas z Zarządu Województwa.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku mieliśmy prawie dwieście osiemdziesiąt pracowników na tysiąc, prawie osiemset, em, którzy zarabiali, e, najniższą średnią, e, krajową. Tyle Urząd Marszałkowski musiał dodatkowo dopłacić przy każdej rewaloryzacji do podnoszonej najniższej, e, krajowej. E, natomiast obecnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku mamy tylko sześciu pracowników na najniższej krajowej. I myślę, że to najlepiej obrazuje sytuację finansową, e, naszych, e, pracowników. Z tych sześciu pracowników trzech jest, e, pracownikami sezonowymi, dwóch jest na zastępstwie, no a jeden jest, e, zatrudniony faktycznie pewnie jakiś nowy, e, pracownik.
Z przebiegu rozmów i całych negocjacji zadowolenia nie kryli obecni na konferencji prasowej przedstawiciele pracowników z małopolskich instytucji kultury, w tym Krzysztof Wójtowicz z Opery Krakowskiej.
Pieniądze, oczywiście inwestycje, dotacje, to wszystko jest bardzo ważne, bo to wszystko pozwala nam godniej żyć, godniej pracować. Natomiast we współpracy z panem marszałkiem, z panią marszałek, z panią dyrektor, po prostu czujemy się szanowani jako ludzie kultury.
Dodajmy, że Zarząd Województwa Małopolskiego zarekomendował także przekazanie środków finansowych małopolskim instytucjom kultury z przeznaczeniem na nagrody świąteczne dla pracowników, które będą wypłacane pod koniec roku przed świętami Bożego Narodzenia.